Złom dobry, 9 września w czwartek jesteśmy w Skoczowie nad rzeką Bładnicą, w której poziom się nieco podniósł, ale podejmujemy się tutaj z naszą załogą, czyli z Wilem, z Robertem, z Adrianem. Jest jeszcze dwóch z nami młodych ludzi, ale oni chcą pozostać anonimowi, więc uszanujmy to i jest nas tutaj w sumie tak pięciu, sześciu chłopa do tej balustrady. Ja mam wodery, oni mają chęci, więc zaraz przystępujemy do wyciągnięcia. Jeżeli jest chęcia, to będziemy przystępować do wyciągnięcia, a teraz nastąpi słynne już siorbnięcie zawodowego. Że tak musi być, no niestety, sorry. Ujęcie na wila będzie. A, dobra, zawodowy posilony. Jestem w woderach, udaje się do wody zlokalizować tą balustradę, przypiąć i będziemy ciągnąć autem. Zobaczymy, co się urodzi. Pauza. No więc tak, moi drodzy, ja mam tu taki łańcuch. Dostałem od Adriana i wchodzę do wody. Nie wiem, czy tutaj jest jakiś taki spad. Tej wody jest więcej, jak było ostatnio. O, przepraszam, ale piłem kolę i się mi odbija. Nie wiem, czy mi starczy woderów. Mam nadzieję, że akcja trzyma Was w napięciu, bo mnie trzyma. Ostatnio wylądowałem w rzece, poślizgnąłem się i po prostu, jak to powiedzieć swoimi słowami, straciłem okulary i tyłek swój obiłem. Idę powoli, krok po kroku, trochę zimna ta woda. Chodzi o to, żeby nie było jakichś gwałtownych spadów na dnie, ale chyba nie ma. Załoga czeka na brzegu. Dzisiaj zamiast siorbnięcia są beknięcia, bo piłem kolę przed chwilą na szybko, bo słońce zachodzi i piłem tą kolę, żeby szybko ją wypić, żeby przystąpić do akcji ratowania balustrady. Idę, moi drodzy, gdzieś ta balustrada była w tym miejscu. Muszę zaczepić łańcuch, a chłopcy podadzą mi, już ją widzę. A chłopcy czekają na brzegu, podadzą mi jakieś inne pasy, nie pasy. Tu jest! Tak! Dobra, ja zaczepię łańcuch i dalej będziemy działać, moi drodzy. Ona jest przysypana kamieniami, trochę takim mułem. Także pauza na razie. Tu jest balustrada pode mną. Pauza. Balustrada już zaczepiona łańcuchem, moi drodzy. Musiałem się schylać nisko, bałem się, że ten telefon zamoczę, ale udało się bez zamoczenia telefonu. Teraz mi koledzy podadzą coś tutaj. Najlepszy byłby pas od auta.
Mam tych pasów chyba z 5, jeszcze jakaś linka jest, także może się uda wytargać. Tam Adrian chyba karczuje dżunglę, a ja czekam na jakieś połączenie pasem, może się nam uda to wyciągnąć, moi drodzy. Trzymajcie kciuki. Słońce już się chyli ku zachodowi, także musimy działać szybko. Pauza. Pasu starczyło, moi drodzy, są tutaj przypięte. Robert trzyma, będziemy naciągać do haka tutaj. Ja teraz odpalam machinę i będę powoli ciągnął. Zobaczymy, co się okaże. Czy w ogóle wyjdzie ta balustrada, czy nie wyjdzie. Okej. Takiej akcji jeszcze nie robiliśmy, także... Takiej akcji nie robiliśmy, także... Robert, uważaj, będę naciągał powoli, potem puść, jak będzie naciągnięte, wiesz? Żeby cię nie strzeliło ta linka, wiesz? Robert tam asekuruje, żeby było naciągnięte. Wszystko na żywo, także 2 miliony obejrzeń będzie.
Oby.
Jak wyciągniemy balustradę, jak nie, to nie.
To chyba jedyni magnesiarze, co targają autem złom z rzeki.
No, magnesiarze, mówi Adrian, jedyni, którzy targają złom z rzeki autem. Jak może pas strzelić, także uważajcie. Napina się nam, napina. To jest ciężka balustrada, moi drodzy, ciężka. Poszło. Gdzieś przerwało. Pauza. Wyłączam machinę, pauzuję. Ja myślałem, że linka się gdzieś przerwała, a chłopcy mówią, że balustrada ruszyła, czyli jedziemy dalej do tyłu. Boję się, żeby się pas nie przerwał na tym betonie. No ciężko idzie, ciężko, ale idzie chyba. Idzie?
Idzie, idzie.
Mówią, że idzie, to jedziemy dalej, jak idzie. Ale jaja. No tam trzyma.
Się mogła bloknąć.
Co?
Może skrócić teraz pas. Dać mniej. Większe zrobić.
Podjechać do przodu, rozwiązać to i przyczepimy nowe.
Robert, wiesz, tam ja trochę dam, weź zdejmij go całkiem.
Tu? Dobrze? Dobra, idę. Chłopcy, dziewczęta, wszystko na żywo.
Trzeba by było zobaczyć, czy ona tam w ogóle jest.
Dobra, idę zobaczyć. Wszystko na żywo, nagrywamy.
Ale mi się wydaje, że ona jest przy brzegu.
Ona się zablokowała chyba wideo ten, wiesz?
O, murek, no mogła się tam zablokować.
Musimy tam chyba pójść i wszystkimi siłami ręcznie to podnieść, wiesz, żeby ona się oparła na tym skosie. Tak ja myślę, no nigdy nie koordynowałem takie.
Ale nie, bo to szło cały czas.
Tylko że wiesz, gdzieś tam blokło się Adrian chyba, tam są takie dziury, wiesz, nie wiem.
To już jest tutaj.
Chodź ze mną, zobaczymy. Ach, ja nie chcę wywalić, bo się cała wizja rozsypie nasza. Wow! Wow, dobra, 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 dobra. Dobra, jest przygoda, jest przygoda.
Co?
Telefon cały, spoko.
Cały...
Ja.
Kurde.
Jak tam za balustrada? Nie, nie przejmuj się. Mną się nie przejmuj. Jest przygoda, jest to żywo. To tylko ciepła woda.
Tu mogłeś, czemu szłeś ten?
No bo wiesz. Co, jeszcze jest tam w tym.
Jest tu, jest. Tu jest. Widać, że musi wejść.
A blokło ją Adrian, czy co?
Nie, nie blokło jej.
Czyli trzeba wyjść i ten, ciągnąć dalej. Adrian, będziemy ciągnąć dalej, wiesz?
No.
Trzymaj, Robert.
Na razie trzyma, bo jeszcze nie dokopałem.
Trzymaj, bo ja chcę wyjść. Aha, zawiązaj, dobra.
Dobra, to czekaj, to wyjdź. Ja cię będę
Pojechał do wody. Ale dobra, już dobry.
Cały?
Trochę porysowany. Dobra, spoko. Okulary już nie spadną, bo spadły raz.
Mocno mnie to naciągi.
Drugi. Wszystko na żywo, moi drodzy. Dobra, pauzujemy i w następnym etapie włączamy się, jak będzie się coś działo ciekawego.
To musieli po dwa.
Jak widzieliście, upadek był malowniczy. Mój do wody, zsunąłem się, ale jestem cały. Zapinamy dalej i ciągniemy. Czekaj, czekaj, Wilo. No, trochę się porysowałem. No, teraz się zablokowała chyba. Ja myślę, że się zablokowała teraz. Bo opór taki czuję, opór taki, opór, opór.
Co?
Opór teraz czuję taki, wiesz, fest. Chyba się zablokowała na tym.
Poczekaj, tam wejdę.
Dobra, chłopaki schodzą, a ja pauzuję na razie. Pauza. Moi drodzy, Wilo tam zaczepił z Adrianem. Ta balustrada już jest prawie na brzegu. Będziemy ciągnąć. Będziemy ciągnąć. Robert, uważaj, żeby ci to nie strzeliło.
To Wilo sam ciągnie, to nie auto ciągnie, to Wilo ciągnął. Ja tankowałem trochę ropy, całe szczęście. <laughs> O, dalej nie pójdę. Dalej nie pójdę. Blokuję.
Co? Idzie, Adrian mówi. Uważaj, tu masz krawężnik.
Gdzie krawężnik?
Już to widać prawie.
Dobra, pauza, moi drodzy. Akcja w toku. Robert, pokaż się do kamery. Kogo chciałby pan pozdrowić?
Jestem, jestem. Wszystkich, co oglądają.
Dobra. Idę tam do nich, bo oni to ręcznie wyciągają, moi drodzy. Co jest? Wyszła.
Ale damy radę.
Ale Wilo, przestań, no.
Ale jakby ją tutaj kapkę jeszcze podciągnąć w pięciu i tu autem podjechać pod to.
Do samego łańcucha, żeby łańcuch.
No. Tylko go wypchać tutaj, ten łańcuch. Damy radę w czterech, pięciu.
O, czekaj, czekaj, czekaj.
Patryk, chodźcie tutaj.
Chodźcie, chłopaki, chodźcie, chodźcie. Ja będę nagrywał, bo jestem słaby.
Czekaj, dawaj, wszyscy ciągniemy.
No, oni wytargują to ręcznie, to nie będzie pół tony ważyło raczej. Ale jest akcja. Ale jest akcja. Dawaj.
Dawaj, dawaj!
Normalnie polsko, międzynarodowa grupa. Piwko się komuś wylało. Łapaj piwko.
Mama, co, nie ma
Blokowała
Dobra, dobra.
piwko.
Kupię ci.
Chłopska robota. Tutaj przypadkowi też przemocnicy są. Ale jest nasza balustrada, proszę bardzo. Dobra, pauza, ja się dołączę chyba do akcji. Robert występuje w roli hakowego. On tutaj cały czas obsługuje ten hak. Ryzykuje swoim życiem dla tej balustrady tam. Także mówią chłopaki, żeby ciągnąć.
Na ideologii odgrywasz tego odkrywamy.
Dobra, siadam na żywo i ciągam to teraz.
Ale...
Żeby nie zerwało, żeby się łańcuch nie zerwał.
Robert, ale wiesz, co ja bym zrobił?
No.
Wziął go, żeby to bardziej szło tam, bo jak tu pójdzie, żeby tej rury nie przypieprzyć.
Do przodu i tam.
No, bardziej.
Dobra. Wszystkie ostatnie tutaj wskazówki. I do przodu, tylko po tym łańcuchu pojadę. I tam, dobra.
Ja tam łańcuch mam.
Chyba się nagrywa, moi drodzy, mam nadzieję. Chłop ciągnie mnie do rzeki. Dobra, dobra, Adrian, dobra, dobra, dobra. Akcja, akcja. Weź te koła tam. Adrian, powiedz mu, żeby to koło wziął, ludzie, no. Tak to jest, widzicie, jak się dzieją rzeczy. Dobra, wzięli koło. Dobrze to robię? To o to chodziło? Chyba nie o to chodziło.
Dobrze? Ciągnąć, a z tyłu auto mam, nie?
To jeszcze jakbyś skręcił tam, tak.
To jest Wilo, moi drodzy, znacie Wila, Przemek. I Adrian mi tu macha, żebym do przodu podjechał. Coś wjechały. Poczekaj, poczekaj. Nie chce mi wsteczny wejść. Ale napięcie, moi drodzy, nerwy. Nie wiem, ile to będzie ważyło. Ta balustrada, moi drodzy, ile będzie ważyć, ale no jest przygoda. Ja się władowałem do rzeki. Coś się mi dzieje ze skrzynią biegów dziwnego. Czy wsteczny skończył? Oj, panie. Panie kolego. Jest wsteczny. Skoczył wsteczny, ale coś się porobiło chyba z tymi biegami. Dobra, chyba musimy już ją ręcznie wyciągać. Pauza. Adrian łańcuch ściąga, a my wyciągamy balustradę, a tam się coś pali.
Weź się łańcuch tam.
Siwy dym z auta poszedł, nie wiem, czy mi się wsteczny nie skończył, ale dobra. Ja tu jedną ręką to tylko udaję, że ciągnę, dobra. Ciągnie Adrian.
No musimy to albo w którąś stronę. Czekaj.
Piękna akcja, co było?
Ja, bo tu się to zaczepiło.
Piękna akcja.
Tu się to zaczepiło.
No tam jest jakiś ten, no. Słuchajcie, trzeba tyłem podjechać i już pakować ją na pakę, nie? No po co się męczyć na próżno, nie? Robert, obsługujesz łańcuch, nie? To tam odlepnij go.
To idę po rękawiczki.
Jakoś mi dziwnie nie chce wsteczny skoczyć, nie wiem, zobaczymy. Dobra, idea jest taka, żeby się obrócić tyłem do balustrady i będziemy ją pakować na pakę. Pauza. Jest ładowana na auto, moi drodzy. Niektórzy, co nie chcieli być na filmie, będą na filmie, trudno.
Mogę na ręce?
Pięknie, pięknie. No teraz wrzucamy ją do wody i od nowa jeszcze raz. <laughs>
Może by ją jeszcze posunąć do burty bardziej, co?
No.
Za ten słupek ją zaczepić.
Dobra, zrobimy...
O!
Dobra, dobry pomysł, dobry pomysł.
Ja, jest taki na...
Zrobimy ładnie na gotowo i się włączę, co? Ej, hop. Adrian złapał jeszcze jakiś element. Nie wiem, czy to nie jest kolejna balustrada. Idę sprawdzić, magnes mu chwycił. I idę sprawdzić, tutaj taki murek jest podobno. Nie chcę się ześliznąć. Spoko, tu jest ślisko, wiesz? Tak. Jako jedyny posiadający wodery. Ach, ale to już się zmieni wkrótce chyba. Chłopcy zainwestują w spodnie gumowe.
A trzeba włożyć śruby.
Spróbuj gdzie indziej rozwiązać.
Łapcie skrzynkę, łapcie skrzynkę.
Złapałem.
Dobra, wypchnęło.
No może nie stało, ale jest.
Nie wiem, czy ja tam wejdę, tam jest głębiej, moi drodzy. No tu jest taki spad. Mocno trzyma.
I jeszcze popalona to jest antyk już. To już jest 10 5.
No, tu jest taki spad trochę, wiesz, Adrian, tu jest spad.
A jest tam coś, nie?
Ja. Ach, poszedł. Poszedł. Chyba jest jeszcze jedna balustrada.
Też mi tak wydaje.
Bo tak po schodkach szedł ten.
Czy spadł, wiesz co będzie, bo tu nie będzie dużo. Ja bym tam wlazł, ale kurde się nie chce.
Dobra, spróbuję, czekaj.
Uważaj, bo tam jest uskok.
Ja wiem, właśnie macam jedną nogą.
Magnesem sobie zobacz.
Dobra. Nie ma głęboko.
Dalej sobie go wsadź, żebyś nie zjechał.
Nie ma głęboko. Idę pobadać tam, co tam leży w tej wodzie. Trochę głębiej tu jest, no. Trochę zimna woda, powiem wam. Nie wiem, czy ten filmik jeszcze się cały nagra. Ale tu jest głębiej, no. Głębiej, głębiej. Tu nie łapie magnes. Dobra, przerywam. To zobaczymy kiedy indziej, bo już się ściemnia, moi drodzy. Tam ekipa wiąże balustradę do auta. Sprzedam we wtorek, dopiero wracam w poniedziałek z krótkich wczasów i zobaczymy, ile będzie wagi dzisiejszej akcji. A tymczasem tam trwają działania mające na celu przymocować to do auta. Pauza.